Cześć, tu itdcollection, Sylwia Jankowska-Muszelska. Zapraszam na dekupażowe nowości. Przypominam, że na naszym kanale YouTube możecie obejrzeć premierę wybranej przez siebie wersji językowej. Kochani, kontynuujemy świąteczne klimaty. Tym razem zamierzamy zgłębić temat samej fabryki zabawek Świętego Mikołaja. Jako że każdy z nas ma swoje własne wspomnienia i wyobrażenia na temat świąt i ich barw, postanowiliśmy zacząć od neutralnego zestawu, który pozwoli Wam stworzyć klimat świąt wybranej właśnie przez Was palecie kolorów. Powstał więc taki monochromatyczny zestaw do mix mediów, który zawiera papiery ryżowe, folie transparentne, pergaminy i papier kraftowy. Ale oczywiście nie mogło się obyć bez kolorów, to też dwa zestawy RSM i przeniesione na A3 i A4 grafiki tętnią już kolorem. Temat fabryki zabawek samego Mikołaja jest na tyle popularny, że powstały już nawet parki rozrywki i atrakcje dla całych rodzin o tej tematyce. Mikołaj, jak wszystkim wiadomo, mieszka w Laponii, gdzie także znajduje się jego fabryka zabawek. A to nasza wizja takiej fabryki. Po wejściu od razu widać samą linię produkcyjną, umożliwiającą produkcję wszystkich prezentów. Motyw znajduje się na kalce, można ją więc pokolorować według uznania. Idąc dalej, możemy się natknąć na miejsce składowania owych prezentów, gdzie na półkach, stołach, szafkach, a nawet na podłodze możemy napotkać różne wymarzone przedmioty. Wśród nich znajdziemy różne dziwy. Od słodkości, ciepłych skarpet, śnieżnych kul i łyżew dla tych trochę starszych, po zabawkowe pojazdy, rowery, pluszaki i wózki dla lalek. To dla tych najmłodszych. Zabawki znajdują się zarówno na kalce, jak i na folii, co pozwala na bardziej zróżnicowane prace. Dalej na folii transparentnej znajdziemy rameczki, które będą pomocne przy układaniu kompozycji również z innymi kolekcjami. Na biegunie panuje wieczna zima, co dodaje uroku miejscowym widokom. Tutaj mamy sielskie chatki pokryte śniegiem na papierze kraftowym. Następny papier zawiera kontynuację zimowych widoków, ale tym razem z uwzględnieniem dat, co daje możliwość wykorzystania zestawu w kalendarzu adwentowym. Dalej mamy grafiki na papierze ryżowym, co otwiera zupełnie nowe możliwości w kreacji Waszych prac. Kontynuacja papieru ryżowego zawiera popiersia, a także całe sylwetki reniferów, które, jak wiemy, mają wielki wkład w dowiezienie na czas prezentów. I na koniec zestawu kreatywnego papier z bilecikami, plakatami, grafikami oraz elementami graficznymi w stylu vintage, dodającymi kolekcji klimatu. A teraz czas na pierwsze RSM. Tu zaszaleliśmy i zestaw ma bardzo bajkowe kolory.
To tak naprawdę nasza wizja miasteczka Świętego Mikołaja. Można tam dojechać między innymi saniami. Zimowa sceneria, pięknie udekorowane choinki. To wielkie miasto, w którym pracuje mnóstwo pomocników Świętego Mikołaja. A Mikołaj sam pilnuje wszystkiego. Nie dziwi więc jego postać w mieście, kiedy przemieszcza się w swoich saniach. Iluminacje świetlne, lampy, rozgwieżdżone niebo i błyszczące choinki będą nam tu cały czas towarzyszyły. A wszystko to w oczekiwaniu na tę wyjątkową noc. Tak wygląda pierwszy zestaw RSM. Drugi zestaw to wnętrza fabryki. Ten jest utrzymany w kolorach czerwieni, brązu, zieleni i złota. Właściwie to już magazyn zabawek, które znajdują się na półkach. Oczywiście tu też nie mogło zabraknąć Mikołaja. Wśród zabawek znajdziemy myszkę laliszkę, pluszowego misia, ale też lokomotywę, czy konika na biegunach. A wszystko jeszcze trzeba pięknie zapakować i takie już spakowane prezenty położyć pod choinką. Tak się prezentuje nasz drugi zestaw. Na koniec jeszcze grafiki przeniesione na pojedyncze arkusze A3 i A4. Razem z grafikami kwadratowymi z RSM dają duże możliwości w kreowaniu Waszych prac. Jak widzicie, rozmiary do wyboru. Kochani, jak Wam się podobają nasze najnowsze wzory? Czekamy na Wasze opinie, komentarze 3 dni. Po tym czasie wybierzemy 3 osoby, zarówno na YouTubie, jak na Facebooku i do nich wyślemy nasze najnowsze wzory. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie od całego itdcollection. Cześć!